Kapten.
На русском?
Можете говорить по-русски.
Да.
До микрофона.
Okej. Dobra, słychać, tak będzie słychać.
Сегодня для нас был тяжелый день и тяжелый матч.
To był dla nas dzisiaj ciężki dzień i ciężki mecz.
Мы не показали то, что умеем, нашу игру, и из-за этого проиграли.
Nie pokazaliśmy tego, co potrafimy i dlatego przegraliśmy.
Противник сыграл хорошо в защите, и мы не смогли сделать то же самое в защите и на блоке, из-за этого такой результат. Но
Przeciwnik zagrał bardzo dobrze w obronie, my nie potrafiłyśmy tak dobrze zagrać. One zagrały dobrze w obronie i w bloku.
у нас еще есть шанс в Баку, поэтому мы будем его использовать.
No ale mamy oczywiście jeszcze szansę w Baku i zobaczymy, jak będzie w rewanżu. Большое спасибо.
Dobra, nikogo nie zabiliśmy. No ja mogę tylko powiedzieć, że bardzo, bardzo się cieszę ze zwycięstwa. Jestem bardzo dumna ze swojej drużyny, że w końcu pokazałyśmy to, na co nas stać i to z bardzo ciężkim i groźnym przeciwnikiem, jakim jest Rabita Baku. Tym bardziej się cieszymy, że wszystko, co wokół nas się dzieje, gdzieś tam odeszło. Tylko cieszyłyśmy się grą, grałyśmy to, co pokazałyśmy to, co potrafimy pokazać, to, co mamy najlepsze. Wyciągnęłyśmy z treningów wszystko, co mogłyśmy wyciągnąć, więc myślę, że to był jeden z naszych najlepszych meczów. I sama się dziwię, skąd ta motywacja, skąd ta mobilizacja, ale no, tylko i wyłącznie mogę powiedzieć to, że jestem bardzo dumna z drużyny.